Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny 11, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około 11 godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatnią jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzyśmy znosili ciężar dnia i spiekoty. Na to rzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy nie wolno uczynić ze swoim, co zechce? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Jakże wielka jest miłość Boga do człowieka. Chrystus nie chce nikogo potępić, ale wszystkich zbawić. Każdemu chce dać po denarze. A więc każdemu daje obietnicę zbawienia. Przed każdym otwiera wezwanie, powołanie do świętości. Wszyscy jesteśmy wezwani do świętości. Przypomina nam tę prawdę także Patron tego domu, ksiądz profesor Antoni Słomkowski, który tę prawdę bardzo mocno podkreślał. Powszechnego powołania do świętości. Jeszcze zanim Sobór Watykański II tę prawdę umieścił w Konstytucji o Kościele, on już głosił to w swoich wykładach. Powszechne powołanie do świętości. Jest jedno powołanie wspólne dla wszystkich, aby zostali zbawieni. I życie człowieka można podzielić na te ewangeliczne godziny o wschodzie słońca, o brzasku dnia, w połowie, w południe, po południu i ta ostatnia godzina o zachodzie słońca. I Bóg dopomina się o nasze nawrócenie w każdej sytuacji. Ale czujemy się trochę poszkodowani. Oto my znosimy cały ciężar dnia i spiekoty. Jak można zrównać z tymi, którzy tego nie znosili? By dobrze zrozumieć tę przypowieść, sięgnijmy do innej przypowieści o synu marnotrawnym. Tam był brat tego marnotrawnego syna, który cały czas był w domu. I gdy zobaczył, że ojciec przebacza temu, który zmarnował połowę majątku, to zaczyna wobec tamtego dystansować się i mieć pretensje do ojca. Mówi tak: tamten zmarnował połowę twojego majątku, nie naszego, połowę twojego majątku. Moja część na szczęście ostała. Ale jest zagrożona. Bo jak on wraca, to z mojego będzie brał. Są tylko dwie połowy. Nie ma więcej. Ten twój syn, mówi, nie mój brat, twój syn, zmarnotrawił wszystko, a ty dla niego kazałeś przygotować utuczone ciele. A mnie nie dałeś się zabawić z przyjaciółmi. Ten twój syn zmarnował wszystko, a ty go zrównałeś ze mną. To jest niesprawiedliwe, co mówi ojciec do tego syna. Moje umiłowane dziecko, mój synu, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. Ty zawsze jesteś ze mną.
Do wszystkiego się można przyzwyczaić. Taki mój przyjaciel Hiszpan, może wam już wtedy opowiadałem w Świętej Annie, już wtedy go znałem. Niewiele umiał po polsku, ale z dobrym polskim akcentem mówił, do wszystkiego można się przyzwyczaić. Jak go się pytano, jak się czuje w Polsce, do wszystkiego można się przyzwyczaić. Gorzej, gdy zapytano go, czy smakował mu obiad. Do wszystkiego można się przyzwyczaić. Można się przyzwyczaić do jedności z Bogiem. I wtedy życie jest nudne. I do jedności małżeńskiej można się przyzwyczaić i życie jest nudne. I do rodziny można się przyzwyczaić i życie jest nudne. Nie widzi się tego faktu. Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną. I wszystko, co moje do ciebie należy, to jest coś niesamowitego. Dlaczego? Bo my się ciągle porównujemy z innymi. To jest tak, jak małe dzieci idą właśnie z tatą, czy z mamą i tatą przez ulicę i w pewnym momencie ktoś potrzebuje pieniążki na chleb, nie? I dziecko mówi, co zrobimy? Tata mówi, no wiesz, daj mu, nie? Mówi, jak to? Przecież ja przed chwilą prosiłem cię o zabawkę, a mnie nie dałeś, a jemu dałeś. Czy to jest sprawiedliwe? Mnie nie kupiłeś loda, o którego prosiłem, a temu daliśmy. Czy to jest sprawiedliwe? Nie jest sprawiedliwe prawdopodobnie w oczach dziecka, ale w oczach ojca sprawiedliwe. Ty, dziecko, zawsze jesteś ze mną, a ten biedny nie ma rodziny, nie ma wspólnoty, nie ma jedności, nie ma miłości. I teraz Panu Bogu zależy na tym, żeby każdy przyszedł do Niego. Skąd się biorą nasze smutki, nasze właśnie rozdrażnienia? Bo porównujemy się z innymi. Tamci to już szybciej wybudowali dom. Mają lepszy samochód. Na wczasy wyjechali do Grecji, powiedzmy, tam w ten kryzys, nie? I lub coś takiego, nie? A my? A my co mamy? Robota dzień po dniu. Ciągle to samo. Nie? Czy to jest sprawiedliwe? Czy to jest sprawiedliwe? Tak porównując się z innymi, to tak jak małe dziecko, które czyta książkę do biologii, tata ogląda telewizję, mama pracuje w kuchni i syn taki właśnie coś odkrył i mówi, tato, czy to jest fantastyczne, zobacz, zwierzęta zmieniają futro co roku. A ojciec taki wściekły mówi, cicho, bo mama usłyszy.
Mama może słyszeć.
No właśnie, nie? I to właśnie porównujemy się z innymi. Porównujemy się z innymi, nie? I teraz to porównanie nie daje nam spokoju. Bo gdyby ten gospodarz był roztropny i najpierw wezwał tych, co pierwsi pracowali, powiedzieli, wy dostajecie premię, dostaniecie denara. I tamci by sobie poszli, tym ostatnim dał po denarze, to by go po rękach całowali, by był święty spokój. Ale on rozdrażnił wszystkich, no bo zaczął od tych ostatnich. Czy to jest sprawiedliwe? Jest porządek czysto ludzki i w takim czysto ludzkim porządku jest to niesprawiedliwe, ale w Bożej perspektywie jest sprawiedliwe. Dlaczego? Bo to jest tak jak z mamą. Ile ja się nasłucham sytuacji. Mama ma już 74 lata, ma troje dzieci, dwoje wykształconych, urządzona wspaniale rodziny, urządzone rodziny, wnuki, wszystko. A jeden nie ożenił się, mieszkał z mamą, teraz się rozpił, wynosi z domu i matka dzieli się z nim swoją rentą. No, czy dla pozostałych dzieci to jest sprawiedliwe? Mamo, nie rób tego. Nie dawaj mu, przecież to jest pijak, to jest łobuz, to jest... Ale matka mówi, ale to jest moje dziecko. No ale mamo, przecież to jest, tobie się należą te pieniądze, nie powinnaś... Ale ja je kocham. To też jest mój syn. No to jest właśnie miłość. Niesprawiedliwa bardzo. Miłość nie jest sprawiedliwa. Miłość jest zawsze otwarta na człowieka, trochę naiwna. Trochę naiwna. Trochę za bardzo ufająca. No przecież czy to jest sprawiedliwe? Ktoś rozrabiał w swoim życiu, nieraz na bardzo dużo narozrabiał, przyszedł do spowiedzi, wyspowiadał się i po tych kilku minutach odchodzi, ma grzechy przebaczone. No, czy to jest sprawiedliwe? Przecież powinien tam mu ksiądz nagadać, nakrzyczeć na niego, pokut nakładać mnóstwo, nie wiem, przytrzymać go jeszcze z pół roku właśnie w przedsionku kościoła. Może właśnie to wtedy byśmy wiedzieli, o, to słusznie. No czy to jest sprawiedliwe? Czy to jest sprawiedliwe? Po ludzku niesprawiedliwe, po Bożemu sprawiedliwe, bo dzisiaj słyszymy taki piękny tekst w pierwszym czytaniu, który nas właśnie nam daje dużo, dużo do myślenia. Mianowicie ten tekst mówi nam tak. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niechaj bezbożny porzuci swą drogę, a człowiek nieprawy swoje knowania. Niech się nawróci do Pana, a ten się nad nim zmiłuje i do Boga naszego, gdyż hojny jest w przebaczaniu. Hojny w przebaczaniu. I ten fragment, który porządkuje trochę nasz sposób patrzenia, bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, mówi Pan Bóg. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi.
I teraz zobaczcie, ja dziękuję Panu Bogu za to, że jestem w Kościele katolickim. W Kościele katolickim, który jest trochę konserwatywny, nie idzie za nowinkami świata, ale broni tego, co podstawowe, fundamentalne jedności małżeńskiej, małżeństwa jako takiego, życia nienarodzonego dziecka, starca, człowieka w podeszłym wieku, żeby mógł godnie żyć i żeby mu nikt życia nie odbierał, i dziecka upośledzonego, bo ono ma prawo żyć i funkcjonować, i człowieka biednego. I choć Kościół posądza się o wiele różnych rzeczy, dziękuję Panu Bogu za misję, za wszystkie domy opieki, za zgromadzenia zakonne, za wszystko to, co tworzy wspólnotę. Także dziękuję za każdego człowieka, który powraca do Boga, szukając dobra i piękna i prawdy, choć nie wie tego, szuka Boga po omacku. Także za niego dziękuję, bo on też należy do Kościoła. I dziękuję za Eucharystię, że Bóg jest zawsze z nami na wyciągnięcie ręki. I za Słowo Boże, że On ciągle mówi do mnie. I za drugiego człowieka, którego mogę kochać tak, jakbym chciał kochać Boga. I za to wszystko, co mnie spotyka, bo to jest najlepsza droga dla mnie, choć może jest to dla mnie dzisiaj trudne, nie do zaakceptowania i nie widzę wyjścia z mojej sytuacji. Święty Paweł mówi, jeśli tak się rzeczy wyglądają, to lepiej odejść z tego świata i już być blisko Boga. Niech już się skończy to pasmo cierpień, tych udręk, tego wszystkiego. Z dwóch stron doznaję nalegania, pragnę odejść i być z Chrystusem, no ale właśnie, nie? Pozostać wśród was to jest dla was bardzo konieczne. I mówi, będę sługą Boga w taki sposób, jak Bóg tego ode mnie oczekuje. I będę oczekiwał na tę nagrodę, którą On dla mnie przeznaczył. Nie tę, którą sobie wymyśliłem. Nie tę, którą sobie upatrzyłem, ale tę, która jest dla mnie najlepsza, a którą mierzy się miarą serca. I chciałbym, żebyśmy na koniec tej homilii wzięli sobie w pamięć ze sobą razem to, by wszystko, co mnie spotyka, mierzyć miarą serca i nie porównywać się z innymi, ale dziękować za to, co w danej chwili jest nam dane. Także i oni mogą otrzymać po denarze. Widzisz człowieka, który wydaje się, że cię niszczy. Poproś Pana Boga, by on też otrzymał po denarze. Bo być może, że kiedy doświadczy Bożej miłości, będzie innym człowiekiem.
Kiedy widzisz, że ktoś jest zły na ciebie, że coś nie idzie tak, poproś Pana Boga: Panie Boże, zaproś go do swojej winnicy, żeby i on doświadczył Twojej miłości. Zobaczysz, jak inaczej będziesz z nim rozmawiać, jak inaczej będzie prowadzony dialog, jak inaczej będzie wyglądało Twoje życie. Kiedy widzisz, że coś się dzieje nie tak, módl się. Panie Boże, przecież Ty mnie nie opuścisz. Nie podarło się ubranie na moich plecach. Nie zginąłem z głodu. Żyję, jestem. Dzięki Ci za to. Dzięki Ci za to. Jeśli mamy chleb, odzienie i dach nad głową, czy więcej musimy oczekiwać? Prośmy więc Pana Boga o to, byśmy, tak jak mówiłem wcześniej, dziękowali, ale przede wszystkim mierzyli to, co nas spotyka, to, co przeżywamy, miarą serca. A to jest plus, minus nieskończoność. To jest ocean, w którym możemy się zanurzyć. Panie Boże, daj mi łaskę, abym właśnie doświadczał Twojej miłości. Nagrodą dla mnie jesteś Ty sam. Ty sam. Jaką nagrodą dla matki, dla ojca jest właśnie coś ze strony dzieci? No sam fakt ich istnienia. Sam fakt ich życia. To jest najpiękniejsza nagroda. To jest najpiękniejszy cud. I tak patrząc przez analogię, widzimy, że mając Boga w sercu, już nie potrzebujemy szukać żadnych innych nagród, żadnych innych potwierdzeń, żadnych innych umocnień. Tam w Nim znajdujemy wszystko. I dlatego prośmy Pana Boga, byśmy sami, otrzymawszy po denarze, innym pomagali odnaleźć się w winnicy Pańskiej. Powstańmy.